Minęło trochę ponad 2 lata, odkąd opublikowałam ten filmik.
A little bit over 2 years since I posted that video.
A teraz zobaczcie, co się stanie, jak poruszam ustami.
Now watch when my mouth actually moves.
When I made that video, I was making an effort to choose joy that day and to experience something that would bring me some fun and bring my mom friends fun.
Kiedy nagrywałam ten filmik, starałam się podjąć wysiłek, by wybrać radość tego dnia i przeżyć coś, co przyniesie mi trochę radości i przyniesie radość moim przyjaciółkom mamom. To nie ja wydaję te dźwięki, to ta maska. Posłuchajcie.
Within a couple of hours, I had multiple friends reaching out and texting me saying, oh my goodness, I shared your video.
W ciągu kilku godzin wielu przyjaciół zwróciło się do mnie i pisało do mnie SMS-y, mówiąc: o mój Boże, udostępniłam twój filmik, to było zabawne.
That was hilarious. How fun is that?
Jakie to jest zabawne.
And when I woke up the next morning, that 1 million view count and 15, 20 voicemails from BBC, NPR, Good Morning America, The Today Show.
A kiedy obudziłam się następnego ranka, miałam nie mniej niż 15-20 wiadomości głosowych od BBC, NPR, Good Morning America, The Today Show. To było po prostu szaleństwo.
It was batso crazy.
This is worth every penny!
To jest warte każdej ceny.